Siemano wszystkie majstry. Po ponad roku czasu odsłaniam malucha, żeby wjechać nim do garażu. Nie wiem, czy się za niego wezmę. A idź pan. Komu by się chciało w końcu. Ale boję się, że tam będzie mocno rdza wyłazić. Się boję.
Wejdę, ja się boję.
<laughs> Nie wiem, w którą stronę to w ogóle. Coś złe przeczucia mam. Dobra, pierwszy róg odsunięty, rdzy nie widzę, ale boję się, co dalej będzie. Jest i on. Tato. No matko. Ale stres, ale emocje.
Ale emocje!
Biedny mój kaszloczek. Nie ma takiej tragedii chyba. <laughs> Mam obawy co do tego. A nie, tu wyłazi purchel. Czy będzie robić od nowa. Aj. Niedobrze, niedobrze.
Nie jest dobrze. Co prawda nie jest też źle. Można powiedzieć, że jest średnio.
Kurde, kto to tak malował?
To nie ja.
Kijowo. Byle jak, byle jest. Eee... Siemano wszystkie majstry w kolejnym odcinku projektu Kaszlak. Wracam po dwóch latach chyba do Kaszlaka. Niestety praca nad samochodami klientów no, wymagały czasu i maluch poszedł na bok. Prawie dwa lata sobie stał na podwórku pod plandekami. Postanowiłem, że go na jesień odkryja. Długie zimowe wieczory przede mną. No i generalnie nagrywał tam masa materiałów, jakże go robił. Tylko nie były edytowane. Nie obrobiłem tego. Jak dobrze wiecie, kanał się zatrzymał chyba już trzy lata temu. No niestety tak to jest, że nie da się czasami wszystkiego porobić, no i niestety musiałem z tego zrezygnować, ale chcę powrócić. Tak więc, żeby nie przedłużać wstępu, zaczynamy.
Let's go!
A więc co z maluchem? No maluch trochę postąpiły pracę przed pójściem na dwór pod pandeka i pomalowałem go. Z racji tego, że pierwszy raz w życiu malowałem auto, to tak, jak tu stał w garażu, ten maluch był po ciemku piętnaście metrów od garażu, no to wszystko cacy, miód, malina, to wyglądało elegancko, nie?
Ale jak się przypatrzymy z bliska, to wyszło tragicznie. Chociaż jak na pierwszy raz nie najgorzej, ale i tak bardzo źle. A więc o co chodzi, jaki maluch dostał kolor i co będziemy dzisiaj robić, po co jest w ogóle ten odcinek. Tak więc tak oto wyglądał maluch po moim pierwszym malowaniu. Kontrowersyjnie może nie było takiego koloru w ogóle, jak człowiek wtedy oglądał. Bardzo mi się spodobał kolor podkładowy.
Say what?
Nardo Gay, ala. No, jak pomalowałem go w podkład, powiedziałem, to jest to, taki chcę mieć kolor i, i to będzie cacy w połączeniu z czarnym, miód malinka bajka.
Jasne.
No i że go tak pomalował, pomalował go klarem. No i jak widzicie stąd jako tako to wygląda. No ale na żywo jednak nie i z bliska. A więc o co chodzi? Z biegiem czasu, no kolor już mi się tak nie podobał. Nabrałem troszkę doświadczenia w malowaniu, bo się już tego trochę pomalowało więcej rzeczy. I co jest nie tak z tym i czemu będę to szlifował, bo dzisiejszy odcinek to będzie z powrotem szlifowanie tego nowego, starego lakieru. Wyszły pewne bolączki, niedociągnięcia w niektórych miejscach po postoju, tkań się delikatnie rdza pokazała, niedoświadczenie po prostu niestety pokazało swoje. Maluch był już w części poskładany, już miał lampy, podsufitka, drzwi założone, ale że stwierdził, tak nie może być. Już tu widzicie zdemontowane wszystko właśnie, żeby też nie przedłużać. A o co chodzi z tym malowaniem? Tutaj pod światło widzicie? Te pęcherzyki.
Co zrobiliśmy nie tak? Jak to co? Wszystko!
Stąd? Ładnie, nie? Fajnie, kurde, kolor błyszczy się. Ale tutaj na przykład dach, widzicie? No tu już się zabrudził niestety, no bo tak jak to stał. Tu w niektórych miejscach jest, są na przykład jeszcze wgniecienia jakieś. Tu widać, jak dach jest jeszcze pobojlowany.
No i ch**, że gładki jak dołów narobiłeś.
To wszystko by da też wyciągał właśnie teraz, żeby to już było fajnie. Co tu się jeszcze okazało? Nie wiem, czy kamera... O! Widzicie? Takie zacieki. Mimo tego, że one były szlifowane, tu jak przetrząs kurzu, one dalej są. Nie umiem tego tak pokazać. O! Dalej są takie rzeczy. Tutaj zaciek.
Byle jak, byle jest.
Proszę zobaczyć. O, teraz to tu widać. Widzicie, jak to jest tragicznie? Tutaj, co to w ogóle ma być? Tu zacieki. Z daleka wszystko fajnie, ale z bliższa.
Jest zasada. U siebie rób jak u siebie.
No godum, ja to pierwszy raz wtedy malował, nie?
Tu na przykład fragment był bardzo ładnie pomalowany, a tu kąsek dali już popsute. Tutaj ten dach, jak widać, też cały podziurkowany.
O panie, kto to panu tak spier...
O, proszę ja was. No tutaj to co gadałem. Przy zakładaniu drzwi, jak się obrysowało, to tu się delikatny nalot zrobił. Tutaj coś się uszczerbiło. Sierdzawka dostała niestety.
No, masakra.
No tutaj też zacieki. Ale ja bych jednak chciał się trochę wysilić. O, tutaj odpryszczek. Widzicie zacieki? Tutaj niedopracowane. Wracamy z serią Poprawa maluszka. Wnętrze miechciach czarne i będzie czarne, ale oczywiście będzie pomalowane drugi raz, żeby to było lepsze. Żeby wszystko było ładne i pięknie. No. Także zaczynamy. Szlifowanie sobie zacznę od najtrudniejszych elementów, takich jak na przykład tylnowwnęka i przedniownęka. Do szlifowania tutaj, że kupię sobie taką polereczkę.
What?
Mam nadzieję, że to uciągnie całego maluszka wyszlifować. W niektórych miejscach trzeba będzie użyć innego sprzętu, ale to już wyjdzie z czasem i działaniem. Drzwi tutaj, jak widać, też tak na odpiernicz zrobione. Znaczy no na <laughs> odpiernicz, no brak doświadczenia przede wszystkim. Klapy, to jest też hit. Wszystko fajnie, nie? Cacy, ale tu już widać. Tu już widać. Tu już widać. Tragizm.
Boże, czy ty to widzisz?
Tragizm. No to muszę tak, o. No.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja was klasycznie zapraszam do subskrybowania kanału, łapeczki w górę, zostawcie jakiś komentarz. Pamiętajcie, tytuł, o ile był humorystyczny, tak uważajcie, do kogo oddajecie auto, kto jak co robi, bo jak widzicie, nie każdy jest lakiernikiem, <laughs> nie każdy umie malować i nie każdy ma w tym wprawa. Czasami ktoś robi pierwszy raz. Jeżeli ktoś was o tym informuje, no to bierzcie to poważnie pod uwagę, bo jak widać, nie ma to takie kolorowe. Na razie się z wami żegnam tutaj z backstage'u. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!